Siemanko jebane kurwiszony. Dzisiaj sobie zakupiłem nową klawiaturę. Jest ona z firmy Trackera. Taka zajebista, kurwa, znaczy chujowa klawiatura. To jest oczywiście pierwszy vlog, unboxing. Rozpakujemy oto tym tasakiem zajebistym, kurwa. No co u was po mnie gówno. Kurwa mać. Zero wkurwienia, zero, nic. Dobra, wypierdolmy to za siebie. Co my tutaj mamy? Pudełeczko. Chujowo zapakowane, porwane tutaj jeszcze, kurwa, to nie ja. Jak to się otwiera, bo nie wiem. A chciałbym wiedzieć. Będzie takie nakurwianie w Tibie. Zaraz wam pokażę, jak moja wcześniejsza klawiatura wyglądała. Kurwa, jeszcze zaklejone. Chuja mnie tutaj robił. Dobra. Co my tutaj mamy? Klawiatura zapakowana w jakąś spierdoloną folię. Kurwa. Co my tutaj mamy? Oczywiście klawiaturę. To możemy też wypierdolić za siebie. Klawiatura ogólnie wygląda tak. Spierdolenie, jak zawsze. Każda moja klawiatura. Tak, kurwa. Nie słychać aż tak mocnego, kurwa, szumu. Znaczy dźwięku, jak uderzam w klawiaturę. AWSD na niebiesko, strzałeczki na niebiesko. Tak wygląda. Tu chuj dla was serdeczny. Tu chuj dla was, tu serdeczny. Kabelek jak zawsze. Ja pierdolę, związane na dwa druty. Jak jakaś laska chciała pociągnąć druta, to odzywajcie się w wiadomości prywatnej. Snapchat Siemson XD. Tak, kurwa, krótki ten kabelek. Ogólnie jeszcze fajne jest to w tej klawiaturze, że pod spodem tu ma takie, kurwa, dziureczki jakby. No mam to wyjebane, słuchajcie. Dobra, malutka przerwa. Dobra, powróciłem. Tak wyglądała moja stara klawiatura. Zjebana. Tu, kurwa, bez przycisku, gdzieś tu. Bez przycisku. Spierdolona. Tutaj widzicie, ma takie powiększenie. Duża jest strasznie. Słychać ją, kurwa, nietuzinkowo. Chociaż nie wiem, co to znaczy. Spacja w ogóle odjebana, kurwa. Nie działa. No, tasaka tu chowamy, kurwa. To zaraz was tu dziabnę, chuje jebane. I co teraz? Teraz oczywiście buszek będzie. Kurwa, bateria wyłączona. Co tu się dzieje w tych czasach, że baterie były wyłączone?
No i klawiaturka działa, kurwa, jego w dupę macie. Weź tu myszkę zajeb. No i co teraz, kurwa, cwaniaki jebane, najebać wam? Się pilnujcie tam, kurwa, bo zaraz wam wjadę na chatę i będziecie mieli. Właśnie. Gramy teraz w Tibie. Nakurwiamy 2-3 na 7 z olejnikiem. No i grajcie z nami. Wszystko macie, na jakim modzie gramy w opisie. Nie, nie w opisie, co pierdolę. Na fanpage'u naszym Starty OTS albo Johnny Dolejo. Mam to wyjebane, słuchajcie, a co u was było nie gówno. Dobrze. Coś wam tu jeszcze mam do pokazania? A kurwa, patrzcie. Fubson. Fubu. Fubu jest moim ziomkiem. Co my tutaj mamy? To nie. Prawo jazdy. Karta miejska. Dowód. Karta kibica. Co tu jeszcze? Legitymacja z technikum. Bilet do kina na maraton wcześniejszy. Co my tu mamy? Tu mamy jakąś ulotkę. Pojebało ich. Kurwa won. Stówka na dobre cele, czyli między innymi narkotyki typu marihuana. A, to kurwa mamy co innego, słuchajcie. Co my tutaj mamy? Pozytywny, dziwki. Tak się zdało egzamin. Się zdało. Co tu dużo gadać, kurwa. Dobra, kończę ten odcinek, wyjebany wasel.